Witam was bardzo serdecznie w kolejnej części Let's Play Tomb Raider Underworld. Jest to przedostatnia część Tomb Raidera z moim wykonaniem. Tak, tutaj skarbu już nie ma. Dużo potworków tu będzie. Na tym poziomie jeszcze aż tak bardzo nie ginę. No. No, chodźcie tutaj do mnie. Dobra, już się zaczynają. Schodzić tutaj do mnie. Okej, dobra, tutaj. O, duży do nas idzie. Pan. Dobra, dobra, z jego adrenaliny. O, ty. Oj, oj, oj. No, a tu jeszcze a tutaj ty jesteś. Gdzieś się pan schował? No dobra. Ile was tu jeszcze przyjdzie? Tutaj jesteście już zabici. Bo tak jesteście w całości. Dobra, idzie jakiś do nas duży koleś. Z której strony oni do nas przyjdą? Chyba przychodzą do nas z prawej. Okej, tutaj będzie nasza scenka, ale to będzie bardzo smutna scenka.
Mother? Mother, it's me. It's Lara.
No. No, no, no. My mother is dead. My mother is dead. My mother died a long time ago. You're not my mother.
I've lived many times longer than your entire civilization, and I've never seen such delicious irony. When I heard what happened to the wife of the great Richard Croft, I knew I could set him on a desperate quest to find what I desired most. Then he betrayed me in Thailand, and for that, I killed him myself. But when you showed up with Thor's gauntlet, I knew I could send you off in your father's footsteps, confident they would lead us to this very spot.
You seem to have forgotten what I would be holding.
When I made this creature for Amanda, she had no idea that my true purpose was to have the means to destroy you at this very moment. The two of you never suspected that you were mere actors in my play. And so it ends. Now, if you'll excuse me, I have a serpent to raise.
Amanda!
Trust me, I wanted to let it finish you off, but the Midgard Serpent will tear the world apart, and only Thor's hammer can stop it. Go! I'll hold them off.
Tak, nie wiem, czy już mówiłem, że Amanda będzie bardzo potrzebna, tak. To właśnie była jedna z tych scenek, gdzie Amanda bardzo się przydała, bo dzięki niej Lara nie zginęła teraz. W tej scence, tak. Jeszcze raz się przyda chyba. Wiem, że na pewno raz jeszcze, ale czy dwa, to chyba nie wiem.
Tak, i to była smutna scenka, bo osoba podobna do matki Lary, chociaż nie wiem, czy to była jej matka, chociaż jaki Yeti ubiera się w ciuchy, prawda? Ten nawet Yeti ma jakieś niby ciuchy, ale nie aż takie piękne, jak były na scence. Któż tu mógł być? No nie wiem. A no właśnie takie smutne, bo to wyglądało tak, jakby Lara zabijała swoją matkę. No. To było bardzo smutne. Czy tam była apteczka, a ja jej nie zabrałam? Dobra, mało ważne. Nie widać, kurczę.
Shut it down! Lara, unexpected, but I'm glad you're here. You should be allowed to see firsthand the fruits of your labor.
That's the Midgard Serpent.
Of course not. Jormungandr is the network of tectonic ridges that encircles the Earth on the ocean floor. We stand now on its weakest point, where the ancient supercontinent Pangaea first broke in two. When this relic unleashes its fury below, the very seams of the planet will burst. The Midgard Serpent will rise up and spew poison into the air. All the world will be consumed by fire and ash. Ragnarok, the seventh age is upon us!
Tak, i w tym poziomie będziemy mieli Mrs. Natla, taką wariatkę <laughs> ze skrzydłami. I tak, przed końcem chcę się z wami pożegnać, subskrybujcie, zapraszam do kolejnych odcinków, czyli to co zwykle. I na razie.